Witam was wszystkich bardzo serdecznie, mam na imię Rojad. No i dzisiaj pogramy sobie w Battlefield cztery. Zaczynamy od kampanii, tam znów wznowimy kampanię, bo nie chce mi się grać od początku, a już seria będzie trwała.
Dane z Tytana potwierdzają, że centralne lotnisko Pacyfiku nie istnieje.
Jakaś tam kascenka jest. Niech sobie to leci.
Zostało zniszczone przez Chińczyków. Teraz to już teren Czadów.
Troszeczkę przyciszę.
Rozumiem powagę sytuacji, kapitanie. Tym bardziej wskazana jest ostrożność, ale włączenie jej do oddziału Irish nie ma pełnego obrazu sytuacji.
Okej. Okay. Cutscenkę pominiemy. Możemy pominąć?
To szczególne okoliczności. Mona pójdzie z wami.
Nie.
Rozumiem.
Czy możemy?
Irish jest w porządku. Będę go miał na oku.
Bo pomiń.
Doceniam.
Dobra. I gdzie będziemy? O, zaraz zginę. Yy, bo ja dawno grałem w, w C S A. Tu się strzela. Yy, tu się ten. Wow, wow. No już zginąłem. Muszę ogarnąć się gra w C S A teraz. To jest ta klawiszologia. To wszystko. Cytuje się gra. Dobra. Yy, tak się skacze. Tak się zmienia broń. Tak się rzuca granata. Tak się ten. Yy, tak się kręcę. Czołg nasz? Czołg nasz. Yy, kto do nas strzela? Tak się potrzyma, no to tak się potrzyma. Wow, granat! Biegnij żeś! To, no, yy, kto jeszcze jest tam? Ty, a, ty, myślałem, że tylko jedna osoba. Dobra, dobrze, że jest automatyczne yy, nacelowanie. Yy, ktoś jeszcze? Bo wow, ile was tutaj jest. No, zaznacz. Jakoś trafiam. Teraz zginę. Muszę się odnowić. Może zobaczymy jakąś inną broń? Jest jakaś inna broń? Obrażenia, z biodra, zasięg, stabilność. Ty. To jest stabilniejsza. Sobie to weźmiemy. Ale jakoś... O! Ty, nawet lepsza ta broń jest. Dwa strzały. Ale zginę! Ale zginę! Zginę, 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 zginę. Pani.
Yy, odnowa H P. Żeby nie zginąć. Strzelajcie do nich.
Cholerne Nami pancernym zostały tylko znaki dymne i telefony zabawki.
Ty.
Udupienie własnych wojsk, żeby przyciszyć sprawę w Szanghaju, to już kurwa nie żart.
Co ty gadasz? Nie mogę cię trafić. I oni też się nie mogą trafić. Jeszcze ktoś? Kto tam został? Jeszcze tam są kilku gości. O, zaraz zginę. Jeszcze tam są? Nie, tutaj są... Dobra, nie odpuszczamy, nie odpuszczamy. Tylko ja muszę celować. Czemu oni wszyscy na mnie strzelają? Czemu go nie mogę trafić? Pani. Dobra, dobra, powoli. Dobra, yy, za, zaatakujcie ich. Ten czołg stoi. Naprawdę ten czołg stoi. Nie niszczy go. Dobra, wstań. Może. Może wstań. Wy to nie macie cela. W ogóle nie macie cela, żeby, żeby ich niszczyć. Siema, siema, siema. Wow, granat rzucił. Uciekać. Yy, gdzie jest on? O, tutaj jeszcze jeden. Gdzie jest jeszcze? Ale się pojawił znikąd. Co tak uciekasz? Nie uciekaj. Ale się pojawił znikąd? Tam jeszcze jeden. No i przeładunek oczywiście, tak. To jest zniszczone? Yy, nie ma nikogo? No super. No i wskazujemy cela i nie ma nikogo. Do kogo mam celować? Hmm? Do kogo mamy celować? Wow, wow, wow. Dobra, jeden spadł. Patrzymy. Nie ma nikogo. Idziemy dalej, tak? Możemy wejść do czołgu? Nie. Nie, chyba nie możemy. Idziemy dalej.
Musimy iść.
E, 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 e. I co tu będzie? Czołg jest. Tak to robią grabarze, tak? Niszczą wszystkie samochody. Ludzie się napracowali, żeby zdobyć ten samochód, a oni niszczą. O, taki z tego samochodu było, był fajny samochód, a to już niszczyli go. Pięknie zrobili. Normalnie. Super robicie. O Jezu, jak to był piękny. Wow, wow, co wybuchło? To była mina? A, bo się tam pojawili. Zobaczymy. Otaczamy czele. Niszczy ich. E, e, dobra, dobra. Tam jest ktoś ukryty. Mogę go namierzyć. Wow, ich jest więcej. Ja muszę wszystkich niszczyć. Jeszcze na mnie wszyscy strzelają. To całkiem. Lepiej dlaczego się ukryć. Gdzie oni są? O. Wow, ale wybuchło. Do tego zabij. Tam jeszcze ktoś został, tylko jedna osoba. Chyba. Yy, to tam jest? Dziwne, ale mo mogę jej trafić. Ale jeszcze granat rzucili. Padnij. Ale zginę tutaj. Bo wszyscy na mnie strzelają oczywiście. Tych zabij. O, granatę jeszcze rzucili. Ale zginę. Kto do mnie strzela? Gdzie ty idziesz? Dobra, najpierw tych, tych co tutaj są. Mhm. Teraz tutaj ten jeden. On się ukrył za tym. A chyba zniszczony jest. Muszę wejść do czołga. I się przydało. Granat. Oczywiście tak zginę. Z granatem. Czołg. Nie cofaj się. Co tam jeszcze jest? Dobra, tych zabij. Dobra, jest jeden. Pierwsza grupka zniszczona. Teraz druga grupka. To czołg oczywiście jedzie na hama. A czołg nie będzie cofał i nie, nie zabije.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze tutaj ktoś był? Tu są jeszcze. Wow. Tu tam jeszcze został. Wow, czołg! Czołg, nisko. Nic nie widzę. Ten czołg strzela na mnie, czy jak? Ty. Czołgu. Czołg przeciwko czołgowi. Dobra, zniszczony czołg. A ten... No tak. Tam jeszcze się pojawiają. Jeszcze jeden czołg. Dobra, ja zginę. Czy po... Mogę zginąć w płomieniach? Nie. Tak, to ciekawe. Dobra, zginął. To ty. Ty. No, mam cela. Jakie ma cela, no. Ty, czemu tak stoisz? Myślisz, że... Dobra, zginę. Czemu? Zawsze oni wszyscy na mnie strzelają. Ty, tych. Ale tego... Ale tego, tego już ten. Ukrył się, zapewne. Siema. No i przeładunek. Teraz muszę sobie uzupełnić amunicję. Dobra. Zginąłem. Idziemy dalej? Tam jeszcze jeden jest. Co, idziemy dalej? Chyba nie ma nikogo. Mhm. Nie wiem, czy się nagrywa dobry dźwięk, bo, bo z nagrywania z konsolą. O, czołg, czołg zniszczył ich. Z nagrywania z P C na konsolę może się trochę pozmieniać. Ale zobaczę to po nagraniu.
No, ukryły się. O, ty, czemu się tak ukrywasz mnie? Ty, masz ich, ich zniszczyć. Tu, ten. Gościu, co tam biegniesz? A ty nie możesz ich trafić. Jeszcze granatu rzucili. To oni się wydostają stąd. Siema. Wow, co on? Co, co on jest tak trudni? A! O, <laughs> tutaj fajnie, fajnie granat rzucił. E, nie mam amunicji, ale zginę. Dobra, myślałem, że zginę. A gdzie mam w ogóle iść na mapie? Gdzie jest, gdzie mamy iść? Tam. O! Zapisana gra. Dobra. Zapisany spawn point, tak powiem. Idziemy tam do przodu? Czy jak? Gdzie mam iść? Czołgiem mam... mam... Yy...
Właz był otwarty! To cud, że żyjemy!
Co jest to?
Moglibyśmy wziąć czołg!
Co? Idziemy teraz jeździć czołgiem? Okej. Czekaj, czekaj, czy co może wybuchnąć? Tak się jedzie, a tak się strzela. A jak się przy... A tak jest czerwona. Tak jest. Potrzebie, dobrze. To ja wolę potrzebny jechać. Idziemy. E, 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 nie. Nie, nie. Wolę tak jechać po prostu, bo potrzebienie raczej nie dam rady. No to jedziemy. Teraz tamte czołgi zniszczy, zniszczą się. Zapewne. Yy, skrzydła, skrzydła, skrzydła. Tutaj? Nie. No i się zniszczyły. No i wiedziałem, że tak będzie. Wow, wow, czołg. Cofaj. Zniszczony czołg. To ten czołg.
Teraz mnie zniszczą. Wow, wow, ja uciekam stąd. Uciekam stąd. Uciekam, uciekam. Czekaj, czekaj, czekaj. Ty czołgu. Nie za dobrze masz? Nie za dobrze masz? Dobra, zwolnę. A ty się samo regeneruje H P? Jeszcze ktoś został? Na kogo ty strzelasz? Yy, jak się to z tym steruje? Na kogo ty strzelasz właściwie? Ten czołg został zniszczony? To jest nasz? To możemy zmienić czołga. Wychodzimy? Mm. Nie wiem, czy wychodzić. Kto tam jeszcze został? Ten! Ten! Dobra, zwolnię. Załatwiony. Yy. Na kogo ty strzelasz? Jezu, ty masz cela, jak nie wiem. Ty masz cela. Gdzie to jeszcze jest? Tam. A, jeszcze przeciw... Przeciwpiechotne. Dobra. Jeszcze go nie mogę trafić. Dobra. Ktoś jeszcze został? Przydałby się spawn point. To mam jechać tutaj, tak? Tylko tutaj strzela. Czołg! Cofać, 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 cofać. Cofać, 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 cofać. Teraz zginę, bo to będzie łatwa gra. Dobra. Czekamy, aż się zregeneruje nam. Jeszcze ktoś strzela do, do mnie? Yy, za mną. Ktoś tam jest za mną. Czołg, oczywiście, tak.
Dobra. Dwa strzały rozwalone. To jest dosyć dobre. Ja poczekam, aż się zregeneruje. Ja sobie jeszcze obcaję. A jak wysiąść z czołgu? To jest noktowizor. Yy. Aha, wysiadam, wysiadam się tak z czołga. Dobra, to, to wsiadamy. Oni chyba też weszli. Ty, a jak mieć... Aha, to się strzela. No dobra. Tu się strzela, rozwalony. Dobra, jedziemy. Nie możemy tam wjechać? Mapa. Okej. Czemu wyszłem? Co ja zrobiłem właściwie? Nie, cofnij, cofnij. Ja chcę cofnąć to. Yy, wyszłem. Znów. Ciekawe, gdzie będziemy. Oby tam, gdzie byliśmy. Żebyśmy...
Dane z Titana potwierdzają, że centralne dowództwo Pacyfiku nie istnieje.
Dobra, wspomnij to.
Zostało zniszczone przez Chińczyków.
Pomiń, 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 pomiń.
Teraz to już teren Changa. Rozumiem powagę sytuacji, kapitanie. Tym bardziej wskazana jest ostrożność, ale włączenie jej do oddziału Obrazu sytuacji.
Dobra, nie chcę tego ciebie słuchać. Ja chcę wiedzieć, gdzie jesteśmy teraz w tym grze.
To szczególne okoliczności. Ona pójdzie z wami. Rozumiem.
Żeby się automatycznie zapis zrobił.
A jest w porządku. Będę go miał na oku.
Oby.
Doceniam to.
O, pomiń. Yy, gdzie jesteśmy? Tu, dobra, to przyjdziemy, to już. Yy, gdzie on jest? Te czołgi zaraz zginą. Dobra, dobra, dobra. Dwa strzały powinny być. Dobra, jest. Idziemy dalej. Siema. Siema. Gdzie oni są jeszcze tutaj? O, nie trafił. Szkoda, że nie trafiłeś. O, go. Nie ma gościa i ciebie też zaraz nie będzie. Jak się... Dobra. Tam jeszcze jeden czołg się pojawił. Hop. Siup. Dobra. Tak, gdzie jeszcze gościu jest? Tu. Nie ma gościa. Tam zaraz czołg się pojawi. Ale wyjedzie. Nie ma. I kto to jeszcze tam strzela? O, i tu kolejny jak znika się pojawił. Dobra. Do kolejnego autozapisu gdzie jest. Musimy się zregenerować.
Czołg przejdzie przez wszystko. Dobra, wyskoczy ktoś. Zapewne. Tu wyskoczy ktoś? Ten co zaraz spadnie. Tu mam przyjechać? Tu mam rozwalić? Jak tu przyjechać? Czekaj, czekaj. Może tu mam przyjechać? Mhm. Mi się tak wydaje. Co? Gdzie? Gdzie? Siema. Siema, siema, siema. Teraz zginiesz. Co tam uważać? Są moi? Dobra. Wysiadam. O, zginąłem. Oby to był automatyczny zapis. Bo ja padnę, jak tu nie będzie automatycznego zapisu. I będę musiał wszystko robić od nowa? Bo ja nie widziałem, gdzie jest automatyczny zapis. No i tu jest automatyczny zapis, oczywiście, tak, to idziemy sobie tak na chama. To wiemy, co to będzie. Ten się zniszczy. Macie nas osłaniać. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu. Raz. Dwa. Dobra, idziemy dalej. Dobra, ten drugi. Ty, czemu nie możesz się... Yy, któregoś trzeba zniszczyć? Dobra, tego i tam jest drugi czołg. Jak widzę. Siema. Tam się pojawi kolejny czołg. Przypuszczam. Ej, ty, granitiku. Mogę ci stawić. Ty, się chowasz. Dobra. I tu się znikąd pojawi czołg. Oczywiście, że tak. Idziemy. Tu jest kolejny czołg. Siema. Ale ty, czemu się niszczysz? I tu jest tam powinien być drugi czołg. No. Ty, jakoś nie mogę cię trafić.
Ty, czemu uciekasz? Nie uciekaj. Sobie zregenerujemy H P. Tu chyba nikogo nie będzie. Mam jechać tam. Dookoła. A tam będzie kolejny czołg. Co na wprost? Nikogo tu nie ma. Tu czołg. Dobra, cofam się. Przytrzymaj. Tu płonie jakiś mi czołg. No i co z tego? Możemy. Ale silny ten czołg. Jeszcze go trafiam. Dobra, cztery razy musiałem go trafić. Jeszcze ktoś tam jest? Chyba nie. Bo, bo nic tam nie robią oni. A, tu też są. Że... Bye. Bye, bye. Co tam jest? No, wchodzimy w tego czołga. Gdzie są wrogowie?
Tam przy murze! Porzucony pojazd!
O, siema.
Becker chyba znalazł przełącznik. Otwórz to i wynoś!
No znalazłem. Mogę, mogę kliknąć? Granat tutaj. Tutaj jest. Yy. Tutaj jest to. O, czołg. Czołgiem na czołga. Trzeba. Gdzie ja się polazłem? Czołg na czołg powinien być. Czołg to jest stoi, oczywiście, że tak. Czy było automatyczny zapisz? Yy, tak, chyba. Siema. O, trafi, nie trafiłem się. Raz cztery razy muszę trafiać w niego. Ty, granatiku. Czołg.
Dobra. Musisz się tu uspokoić. Jest spokojnie, jest spokojnie. I to był automatycznie chyba zapis, tak? Dobra, to ja się z wami żegnam. Żegna was Rojad. Trzymajcie się i cześć. I jak zwykle do następnego odcinka. Pa!